Dzień dobry, a nawet dobry wieczór. Kłaniam się nisko. Marcin Możdżonek.
Anna Maria Żukowska.
Anna Maria Żukowska, to powinno wystarczyć.
Tak.
Odgrażała się pani, że nie przyjdzie do kanału Zero, ale pani przyszła i bardzo za to serdecznie dziękuję.
A, nie wiem. Może w jakimś kontekście.
Marcin Możdżonek.
Powstały rozporządzenia, nowe przepisy, ustawa o tym, aby redukować tego dzika. Z zasadami, tak, zabijać, no to na tym polega redukcja.
Zabijać. No tak, to nazwijmy rzeczy po imieniu.
No, redukcja jest
Aborcja w takim razie też jest zabójstwem?
Boże, widzisz i nie grzmisz.
Ty poczekaj, zaraz zagrzmi. <laughs>
Jest usunięciem płodu. Płód jest oczywiście organizmem żywym i nie jest płodem słonia, jeżeli znajduje się w organizmie człowieka. To jest oczywiste.
Nie, tak tylko pytam, to w takim razie nazywajmy rzeczy po imieniu.
A czemu dziki nie skolonizowały Europy, tylko zrobił to człowiek?
90.
No bo gdyby tak było w przeszłości, przez miliony lat po prostu, no nie, no może nie miliony, ale po prostu mamy tyle tych dzików, tak?
Ale pani wie, że od Gibraltaru do Kamczatki dzik występuje?
Tak, tylko proszę mi powiedzieć, znaczy, dlaczego, czy te dziki mają jakichś wrogów naturalnych?
Ale o co ci chodzi, jełopie, no? Człowiek ma jasny, klarowny punkt widzenia i wie, o co mu chodzi. W odróżnieniu od ciebie.
Małpę świruje u rarytasa i tyle. I tyle.
Wiesz co, jełopie? Kup se sznurek albo odkręć kurek.